The standard bearer.
Badminton chorąży Mateusz Byczek.
Badminton, the standard bearer Mateusz Byczek.
Brydż sportowy chorąży Grażyna Puławska.
Bridge, Grażyna Puławska as the standard bearer.
Golf chorąży Romuald Centkowski.
Golf, Romuald Centkowski as the standard bearer.
Piłka nożna chorąży Jarosław Leśniak.
Football, Jarosław Leśniak, the standard bearer.
Piłka siatkowa halowa i plażowa chorąży Piotr Koczan.
Volleyball, Piotr Koczan as standard bearer.
Pływanie chorąży Mariusz Gabiec.
Swimming, Mariusz Gabiec as standard bearer.
Tenis chorąży Marek Dzieńkowski.
Tennis, Marek Dzieńkowski as standard bearer.
Tenis stołowy chorąży Elżbieta Bieluch.
Table tennis, Elżbieta Bieluch as standard bearer.
I żeglarstwo chorąży Witold Szadziewski.
Sailing, Witold Szadziewski as standard bearer.
Oto przedstawiciele dyscyplin, które będziemy oglądać, będziemy podziwiać ich rywalizację. To oczywiście przedstawiciele tej dużej grupy zawodników, rzeszy zawodników z całego świata, która przyjechała na Warmię i Mazury.
Now we have the representative.